No ja przede wszystkim chciałbym pogratulować trenerowi Wódkiewiczowi i drużynie Gryfa. No, myślę, że wygrała drużyna, która no, bardziej chciała i mniej kalkulowała, bo no, muszę tak troszeczkę ze wstydem przyznać, że my już w przerwie dzieliliśmy <laughs> skórę na niedźwiedziu. Już zawodnicy uwierzyli w to, że mogą ten mecz wygrać. Nie wiem, czy to było spowodowane tym niewykorzystanym rzutem karnym, wbrew pozorom, bo nie strzeliliśmy tego, że nie wykorzystaliśmy sytuacji, wydawałoby się, na 100% rzut karny. Na początku zdobyliśmy szybko bramkę. To być może no, spowodowało to, że zespół już uwierzył, że nic tutaj nam nie może się przydarzyć. No nie ukrywam, że no, punkty są bardzo potrzebne, no bo walczymy od początku tej rundy. Walczymy o utrzymanie i no przykro jest, że zabrakło nam 15 minut do tego, żeby odnieść jakiś sukces.
Bardzo cieszymy się z tego zwycięstwa pierwszego w tej rundzie na Zielonej w Słupsku. Tym bardziej, że do meczu przystąpiliśmy tak w osłabionym składzie, jeżeli chodzi o ofensywę. Za czerwone kartki cały czas pauzuje dwóch naszych zawodników. Do tego po bardzo ciężkim meczu, który rozegraliśmy w Policach, trójka zawodników w środkowej części tego mikrocyklu tygodniowego doznała kontuzji, także cała trójka dzisiaj grała jakby na własne życzenie, na własną odpowiedzialność, także tym bardziej cieszymy się z tego zwycięstwa, bo ten mecz jakby nie układał się po naszej myśli. Zespół gości stworzył sytuację do przerwy, nie wykorzystał rzutu karnego. Po wejściu na drugą połowę od razu straciliśmy bramkę, ale mimo wszystko tym bardziej to zwycięstwo cieszy, że do końca utrzymywaliśmy tempo gry, za wszelką cenę chcieliśmy ten mecz wygrać. Długa majówka teraz, także myślę, że chłopakom się należy trochę odpoczynku i przygotujemy się do następnego meczu. Wejdziemy do Kotwicy na lidera.